A to jest E N pięćdziesiąt siedem A K M osiemset osiemdziesiąt do Gdyni Cisowej. Chodź. A tu E N pięćdziesiąt siedem A K M tysiąc siedemset osiemnaście. A drugim składem tamtego składu jest N pięćdziesiąt siedem tysiąc sześćset siedemdziesiąt A K M. Tym razem moderna. A około czternastej muszę jechać dalej na nagrywanie. Chcę zrobić tak, żeby było efektowne powitanie.
Dodanie do taty, że ten... Bo on nie...
Okej.
Wszystkim nie pasuje, żeby tam jeździć.
Okej. No okej.
Dzwonię do taty.
No okej.
Dobra, okej. No. Dobra. No. No, to mama kolegi kupiła, a jego mama dała. No to też będziemy jeździć. Spoko. To pa. Dawidem na dziesięć minut do mojej babci, że na oliwę.
No.
Zaraz. Patrz.
No tutaj są bloki
Pilotów, ale nie wiem czy to ile dokładnie. dwanaście.
dwanaście.
Dobry.
Tu jest, jakby to powiedzieć,
Dawid blisko, bo tu jest blok Dawida, patrz, ten niebieski.
tak.
Tak mi się wydaje, bo dwunastka i czternastka.
Dobra, tylko nagrywam teraz.
Mm.
Do tych bloków też pójdziemy.
Mm.
Najpierw Żabianka, potem Sopot, potem tu pójdziemy.
Z Dawidem.
Tak, i na parę bloków, tak jak Burzyńskiego, czy...
Jo.
Yy, a gdzie mieszka twoja babcia? No to tam też pójdziemy.
A tam jest Schindler dotykowy.
Wiem.
Ta, ale w klatce obok jest modernizacji przecież.
O, no to super, no to nagram.
To jest serwisa, co prawda jest?
No.
Z trzynastego roku chyba, czyli czternastego modernizacji.
Okej.
Zadzwoniłbym do babci, żeby... Dzwonię, jak mi klatkę otworzy i ktoś mi zobaczy. To nie będzie problemu.
Okej.
Nie.
Przystanek Gdańsk Przedgórze Uniwersytet. Stop. Gdańsk Przedgórze Uniwersytet.
Dawid chyba, a nie. Nie, to nie to. Pendolino chyba, Pendolino jest.
Pendolino.
U ciebie też jeździ Pendolino?
Co?
U ciebie jeździ Pendolino też?
Tak. Tak.
A u mnie nie. Toruń w ogóle nie zahacza o Toruń Pendolino.
Aha, rozumiem. Ja dzisiaj wracam tak...
Tylko że dwa, dwa razy jechały Pendolino.
No.
Widziałem dwa razy na filmach na Toruniu. Jedziemy ten dołem?
Tak, tak.